Co się tu do cholery dzieje? Jakie są rozkazy? Mówże! Nie wiem. Rzeź! Oddział Klementa rozbity. Kosma nie żyje. A kapitan Damian zabarykadował się w banku, ale to tam nie wytrzyma.
Cnoty! Mieli rycerze od
Śpieszysz się gdzieś?
Nawet bardzo. Więc bądź łaskaw zejść mi z drogi.
Wiesz, co się dzieje w mieście?
Oczywiście, że wiem. To irytujące.
Muszę się spotkać z ukrytym i przekonać go, żeby powstrzymał Dettlaffa. Podobno możesz mi w tym pomóc.
No, no. Widzę, że powinnam napomnieć Regisa. Stał się bardzo niedyskretny.
A ty, jeśli chcesz popełnić samobójstwo, są prostsze sposoby. Możesz skoczyć z mostu na przykład.
Chcę z nim tylko porozmawiać.
<laughs> Porozmawiać. <laughs> Dobre sobie. Ukryty rozszarpie cię, nim otworzysz usta.
To już moje zmartwienie. Pomożesz mi czy nie?
Ach, też wolałabym, żeby sytuacja w mieście się uspokoiła, ale zdradzać taką tajemnicę Wiedźminowi? Wiesz co? Pojedź ze mną. Załatwię swoje sprawy, wtedy pogadamy.
Oriana, nie mam na to czasu. Giną ludzie.
A ja właśnie wsiadam na konia. I albo pojedziesz ze mną, albo dokończysz ten poruszający monolog w samotności.
Dobrze, niech będzie. To gdzie jedziemy?
Niedaleko. Widzisz, utrzymuję pod Beauclair taki przybytek. Sierociniec, konkretnie rzecz ujmując. Ptaki szepczą, że stało się tam coś niedobrego. Sam rozumiesz. W tych okolicznościach muszę to potraktować poważnie.
Nawet bardzo. Ruszajmy. Utrzymanie tego sierocińca musi kosztować fortunę.
Cóż, mam słabość do dzieci.
W jakim sensie?
W takim, że... Czekaj. Czujesz?
Krew.
Arno! Arno! Arno!
Błagam. Cii,
Co tu się stało? Gdzie Arno? Mów!
cii, bo potwór wróci.
Spokojnie, mały. Nic ci nie grozi.
O, tak się bałem. Tak się bałem.
Czego? Powiedz nam, powoli.
O, budziły nas dzwony. Potem krzyki. Schowałem się pod kołdrę, żeby nie słyszeć. Ale były bardzo głośne. Bardzo głośne. I coś zaczęło walić o dach. Łup, łup, mocniej i mocniej. Wtedy wujek Arno przyszedł i powiedział: siedźcie cicho, cichuteńko, cii, cii. To nic się nie stanie.
Zostawił je sukinsyn. Zostawił i uciekł.
Kim jest ten Arno?
Opiekun. Zajmował się sierocińcem razem z żoną. Za sowitą opłatą. Nie widzę ich tu. Nie czuję. Wyjechali i zostawili dzieci. Na przynętę.
Wujek Arno mówił: bądźcie cichuteńko jak myszki, to potwór nie przyjdzie. Ale przyszedł.
I co było dalej?
Bartes, Niwe, Maura i inni uciekli. Moja siostra, Ania i ja schowaliśmy się tu obok w pokoju. Ale Ania zaczęła płakać. Zasłoniłem jej usta i szeptałem. Cii, cii, cii. Długo, aż w końcu ucichła.
Chcesz powiedzieć, że ty...
Nie dopytuj. Wiem już dość.
Ja też. Coś pozabijało moje dzieci. Zajmę się tym małym, nie można go zostawić samego, a ty... Wytrop to bydle i przynieś mi jego łeb. To pomogę ci z ukrytym.
Dobrze. Podejmę trop.
Wybornie. To do roboty. Chodź, maluszku. Zaśpiewam ci coś. Wiatr kołysze i tylko ty nie śpisz, duszko ma. Boisz się nocnic złych.
Rany na głowie, ramionach, szyi. Potwór zaatakował z góry. Pewnie zeskoczył z dachu. Potwór pozabijał dzieci, ale nie żerował na nich. Uciekł? Albo coś odwróciło jego uwagę. Ślady łap. Potwór dwunożny. Chodzi pochylony do przodu. Rana bez postrzępień. Pazury przeszły gładko. Młode, cienkie kości nie stawiały oporu. Tętnica przecięta, a obok ślady ugryzień. Ale stare, zabliźnione. Ten zapach to nie krew. Trzeba to sprawdzić. Ta maź to trucizna. Grono podejrzanych się zawęża. Gruczoły jadowe, pije krew, długie pazury. Tak, to musi być Garkain. Przewodnik stada. Garkainy zabijają dla przyjemności. Dzieci to było za mało. Pewnie ruszył za opiekunami. Ślady Garkaina i wozu zbiegają się. Ciekawe, czy ich dogonił. Płotka!
Hej!
Zjechali z drogi. Pewnie konie poniosły. Dopadł ich, ale ślad się urywa. Trzeba się rozejrzeć. Paskudne rany. Przynajmniej nie cierpiał długo. Rozszarpana na strzępy. Krew wychłeptana do ostatniej kropli. Garkain się tu pożywił. Potem pewnie zaszył się gdzieś niedaleko i trawi. Jest. Powieszę sobie twój łeb u siodła, sukinsynu.
Oriana?
Aha.
Zostań tu.
A.
Natychmiast.
Myślałam, że dłużej ci zejdzie.
Nigdzie mi się nie śpieszy, bo nim pojadę dalej, zajmę się tobą. Ten sierociniec to była dla ciebie taka piwniczka z winem, tak? Spiżarka.
Mój drogi, zauważ, że nigdy nie powiedziałam, że pomagam tym dzieciom z dobroci serca.
Wyjdź na zewnątrz, mały, i zamknij za sobą drzwi, proszę.
Nie! Zostaw ją! Pani Oriana o nas dbała. Zabrała nas z ulicy. Przywoziła słodycze i nam śpiewała. Zostaw ją!
Widzisz, Wiedźminie, świat nie jest czarno-biały. Piłam z tych dzieci, to prawda. Ale nigdy tyle, żeby zabić. I daję im sporo w zamian.
To co, mam ci jeszcze może podziękować, że tak pięknie środkami się zajmujesz?
<laughs> Zabawne, że się tak przejąłeś ich losem. U Wiedźminów mają lepiej? Ilu chłopców przeżywa wasze próby?
Nie będę o tym z tobą rozmawiał.
To przejdź do rzeczy.
Zrobiłem, co chciałaś. Rzezi dokonał ten Garkain, jeden z wampirów wezwanych przez Dettlaffa. Miał zaatakować miasto, ale pewnie zwabił go tu zapach dzieci.
Tak, niesie się daleko. Jest słodki. Drażni nozdrza.
Mów, gdzie znajdę ukrytego.
Ma swoje leże na zachód od miasta, po drugiej stronie jeziora. Szuka jej jaskini przy brzegu, a ten kamień otworzy ukryte drzwi.
Nie możesz mnie tam zaprowadzić?
Odwiedzam ukrytego tylko kiedy naprawdę muszę. Zobaczysz czemu.
Zdajesz sobie sprawę, że któregoś dnia do ciebie wrócę?
W takim razie będę cię wyglądać.
Pora skontaktować się z Regisem. Mówił, żeby szepnąć słowo ptakom. Powtórzcie Regisowi, że będę na niego czekał. Na przystani, przy pałacu.
Jak poszło spotkanie z Orianą?
Źle.
O, nie zdradziła, gdzie szukać ukrytego?
Zdradziła. Zdradziła też zamiłowanie do krwi małych dzieci.
A, przyznam, że słyszałem pewne plotki, ale nie dawałem im wiary.
Nie chcę o tym rozmawiać. Jaskinie na zachód od miasta, po drugiej stronie jeziora. Tam mamy płynąć.
Rozumiem, możemy ruszyć w każdej chwili, ale
Tak, wiem. Wolałbyś, żebym jednak uwolnił Sianę, ze względu na Dettlaffa.
ze względu na was obu.
Proszę cię. To Dettlaff jest winien temu, co zdarzyło się w sierocińcu. Miasto spływa krwią przez niego, a ty martwisz się jego zranionymi uczuciami?
Nie żartowałem, mówiąc, że spotkanie z ukrytym może być śmiertelnie niebezpieczne. Geralt, jesteś moim przyjacielem. To chyba oczywiste, że wolałbym, żebyś się niepotrzebnie nie narażał. Mamy przecież drugą opcję, rozsądniejszą.
Jestem wiedźminem, Regis. Ja się nie układam z potworami. Ja je zabijam, choćby to było nie wiem jak ryzykowne.
Cóż, rozumiem. I obiecuję już do tego nie wracać.
Dziękuję. Muszę jeszcze się przygotować. Zaczekasz tu na mnie?
Udam się już na miejsce, jeśli ci to nie przeszkadza. Do zobaczenia. Nie każ na siebie zbyt długo czekać.